Siemanko, dzisiaj taki krótki też filmik o połączeniach mimośrodowych i dlaczego śruby mimośrodowe zapiekają się w tulejkach. Ponieważ jak mamy zwykły okrągły otwór,
Mamy tutaj zwykły okrągły otwór i pomyślmy sobie, że to ta podkładka, że to jest belka. I ona po skręceniu uszczelnia wszystko dookoła, tak?
Otwór ten mimośrodowy, czy tam kurde jajowaty, po prostu nie uszczelnia nam tego połączenia z tulejką z tuleją metalową, tak? I na przykład podczas regulacji trzeba ustawić w takim położeniu, powstaje wielka szpara, którą dostaje się woda, tak? I ani tego śruba nie uszczelni, ani te połączenie. Tutaj akurat jest szeroka ta tulejka, także jeszcze pół biedy, ale czasami występują po prostu, sorry, węższe i tego uszczelnienia kompletnie w ogóle nie ma i tam jest cały czas woda z piachem zasysana, także to chwila beret i się zapieka, nie? No tutaj też można zobaczyć, na przykład regulujemy, tak? W tej chwili wygląda tak, jakby było szczelne. Damy regulację i powstaje nam szpara, gdzie woda potrzebuje tylko parę chwil i już tam siedzi po prostu na śrubie. A wiadomo, metal i woda koroduje i to wszystko się zapieka. I tak to wygląda.